No dobra. Okej. Halo, halo. Hel. Dobra, słychać? Ja nie wiem. Ja robię co chwilę takie mini live, bo nie wiem, czy działa, czy nie działa. Dobra. Zobaczmy. Dobra. Okej, działa. Dobra. <clears throat> No dobra. Jutro będziemy nagrywać film z widzami z miasta IMG, Brookhaven, 99 w lesie i Steal a Brainrot. No. Dobra, więc teraz słuchajcie. Nie wiem, no tylko. Oj, sorry, nie chcąc mikrofon wyłączyłem. Dobra, więc co? Ciekawe jak tam. Dobra, chwilę, chwilę, czekamy aż. Ja nie mogę, ja nie wiem. Ja się stresuję za bardzo. <laughs> Dobra, czekajcie. Co jest, mogę edytować tego filmu? Znaczy live'a. <laughs> Nie, ja słyszę się podwójnie, bo ja i na telefonie, i na tym. Dobra. Okej, ktoś jest. Dobra, siema. O, ja nie mogę. Dobra, jest pierwszy widz. O, ja nie mogę. O nie, słyszę się podwójnie. Live jutro będzie, jakby co, żebyście wiedzieli. Dobra, pierwsza osoba napisała, ja piszę już do niej siema. Dobra, napisałam siema, juhu. Co jest? Cztery osoby już są na live.
O, ja nie mogę. Ale dziś, ojeju. Przecież live jest dobra. Ja nie wiem, dlaczego ja odpaliłem teraz live'a. No, nie no, ile już osób na live? 5 osób. Ja nie mogę. Dobra. Za chwilę i tak pewnie wyłączę tego live'a, bo live jest jutro o godzinie 12.
Gabrot!
Dobra, ja nie wiem, dlaczego ja o tej porze nagrywam live'a, bo w ogóle tak włączyłem bez sensu. No tak, no, znaczy, do jakby chciałam zobaczyć, no. <laughs> No, czy jakby działa mi wszystko, żeby już na jutro było. Dobra, ja się nie mogę doczekać już jutra. Pamiętasz? Dobra, tak. Tak, pamiętam. A jutro zrobisz? Tak, jutro zrobię. Dobra. Ja nie wiem, już i tak pewnie wyłączę tego live'a. Więc słuchajcie, pamiętajcie, jutro wpadajcie, no jutro o godzinie 12.
No jutro o godzinie 12.
Bo będzie live, więc ja się, słuchajcie, z wami żegnam i widzimy się jutro o 12 na tym kanale.
Widzimy się jutro o 12 na tym kanale.